Co to jest El Clasico?
Trudno powiedzieć.
A jak pan uważa?
No trudno powiedzieć.
Aha. Ale dlaczego? Ale dlaczego nie? Ale dlaczego? Dlaczego?
Ale to jest też za ile, za ile?
A co za ile? No jak pan uważa za ile? A ile no?
<laughs> Za dobrego drinka.
Za dobrego drinka?
Będzie pan miał lepszy humor i tym samym <laughs> rozmowa z panem będzie się toczyła pięknie jeszcze.
No, no.
Jak ty mnie zaimponowałeś w tej chwili.
3, 2, 1, gol.
Gol! No,
Dobrze. Witajcie moi drodzy, przed nami El Clasico. W związku z tym przydałoby się zrobić piłkarską sondę uliczną. Zanim zaczniemy, łapka w górę, subskrypcja, a już teraz zaczynamy. Miałeś jechać?
A pojechałem i wróciłem. A widzisz?
Naprawdę już?
No kurde, szybko, nie?
Ty jesteś zarobiony gość.
Poważnie, nie wiem, nie znam się w ogóle na piłce nożnej, nie. Dla mnie spalony to kurczak co najwyżej może być.
Czy Messi powinien założyć na najbliższy mecz złotego buta, którego dostał za ostatnie fantastyczne występy?
Jasne, bo dostał to od swoich dzieci, nie? Ja jakbym dostał od swojego syna, sam bym to założył, tak, z dumą bym nosił, tańczył w tych butach.
Nic się nie...
Wątpię, bo to raczej jest jakaś figurka, nie?
No, nie dał się pan tu podkręcić.
Nie, nie.
Dlaczego?
No przecież złoty but to jest pamiątka.
Ja mam takie pytanie, co to jest El Clasico? Mogę zadać pytanie? Dobrze, miłego dnia życzę. Może panie wiedzą, co to jest El Clasico?
Nie wiemy.
Aha.
Ja nie wiem, ja nie stąd. Gdzie jest teatr?
Czy to w sumie tu pan może iść w prawo, tu wzdłuż. Wzdłuż tej drogi cały czas na wprost i pan dojdzie do teatru. Wszystkiego dobrego. A w teatrze też może być coś klasycznego. Dzień dobry, co to jest El Clasico?
Klasyczne coś.
No ale co klasycznego to może być?
No co klasycznego, no ja wiem.
Internet?
Tak.
Klasyczny mam strój.
O, bardzo ładnie, bardzo ładnie.
Klasyczną sukienkę, kostium.
1 hour later.
A na przykład w piłce nożnej takie coś klasycznego, El Clasico.
A nie, El Clasico w piłce.
A pan bardziej El Clasico w piłce nożnej?
Nie, nie znam.
Ja wiem, że ty wiesz.
A ja wiem, że ja nie wiem.
Ja nie wiem, że ty wiesz? W Hiszpanii, pojedynek dwóch drużyn hiszpańskich.
O kurde, co to Real Madryt i Barcelona, ta?
No i co? Nie wiesz jak wiesz? Kurde, a jak?
Grało się w piłkę,
Jest impreza.
To jest jakiś mecz, nie?
A jaki to jest mecz?
Barca Real?
No i bardzo dobrze. A co to jest El Clasico? Coś pan nie powiedział, ale jakbyście, moi drodzy, chcieli, to auto na sprzedaż, także śmiało. A jakby pan miał możliwość, to w jakim klubie by pan wolał zagrać? W Realu czy w Barcelonie?
Wszystko jedno. <laughs> Nie jestem fanem piłki nożnej.
Czyli W ogóle nic?
Zależy no od pieniędzy, nie?
No to jakby dawali tyle samo. A ile by pan chciał dostać za taką grę?
A jakąś premię za bramkę, no 6-0.
6-0, a jak w takiej piosence było.
6-0, chciałbym kiedyś zrobić 6-0.
No jasne, że w Realu.
Poczekaj, bo auto jedzie, to musimy przejść, aż z wrażenia.
Ale to nie, to jest policja, tu nie przychodzi.
Naprawdę to jest policja?
No.
On sam tak jedzie?
No tak kurde, wiesz, no tak o, po prostu lubi, nie?
Tajniaki?
Całe życie Barcelona.
Barcelonie.
Barcelona.
Barcelona. Pan na pewno mi pomoże. Co to jest El Clasico?
Nie mam pojęcia.
Nic?
Nic. Nie wiem, nie mam pojęcia.
Pan mi na pewno pomoże. A dlaczego nie? A dlaczego? Proszę pana, a dlaczego nie? No właśnie, dlaczego pan tu nie pomoże? A pani mi pomoże? Nie, bo ja tu nie, ja jestem za stara. Ale jesteś bezczelny, nie pomoże. Wiesz co, Damian, po tobie to się tego nie spodziewałem. Po kim jak po kim, ale po tobie, Damian, zwykłemu nie pomoże. Taki Damian. Aj, moi drodzy, jak to nikt nie wie, co to jest El Clasico? A czy wy wiecie, co to jest El Clasico? Na pewno wiecie. To napiszcie to teraz w komentarzu. Zatrzymam tak, stanę tak, niech pan zobaczy. Teraz, teraz, teraz! Shall not pass! Śmiało, śmiało! I do przodu teraz. Widziała pani, jak ja zatrzymałem tu ruch? O to chodzi. Ja czytam pytania, a pan tylko prawda albo fałsz.
Będę miał co z tego czy tak.
No co, no u mnie na YouTubie pan będzie, ja mam kanał Zwykły Kibic.
To są drogie rzeczy, nie?
A ile to kosztuje?
No nie wiem, kwestia dogadania.
Ale to ja nie mam pieniędzy, my tu taką sondę robimy publiczną. No damy radę jeszcze, co? Prawda czy fałsz? Szybko. Mourinho nigdy nie wygrał meczu w El Clasico.
Fałsz.
A wygrał, wygrał.
A mogę powiedzieć, nie wiem?
Nie.
Prawda.
Fałsz.
Nie mam pojęcia.
Awansowaliśmy na Euro 2020.
Prawda.
No już właściwie tak.
Czyli?
No, prawda.
Prawda.
Tak.
Tak.
Czy świński łeb został rzucony na boisko podczas El Clasico?
Tak.
Nie wiem.
Prawda.
Kurde, dobrze.
Się nie orientuję, ale prawda.
Nie?
Messi jest najniższym piłkarzem na świecie.
Tak.
Fałsz.
Dobrze, kurde.
Prawda.
Fałsz.
Czy białe jest czarne, a czarne jest białe?
Co? Jeszcze raz.
Czy białe jest czarne, a czarne jest białe?
Fałsz.
Fałsz.
Dobrze, nie wiem, czy źle, czy jak.
Białe jest czarne, a czarne białe.
No.
Białe jest czarne, a czarne białe. Zależy z jakiej strony patrząc, ale tak na pierwszy rzut oka to fałsz.
No, fałsz.
I Real nie wygrał ostatnich 6 meczów z Barceloną.
Fałsz.
Fałsz.
Nie, bo prawda.
Prawda.
Prawda?
Bardzo dobrze, no i fajnie o to chodzi. Jaki może być wynik tego najbliższego meczu między Realem a Barceloną?
2-1 dla Barcelony.
No i cyk.
Barcelona.
A dokładne jakieś takie przypuszczenia?
3-1.
A proszę mi powiedzieć w takim razie, kto tym razem będzie lepszy w El Clasico, Messi czy Ronaldo?
Messi, bo Ronaldo dla białej damy gra.
No Real.
Ile?
No przynajmniej z 2-0 powinien, nie?
Obstawiam 3-2 dla Barcelony.
Uuu, niezły wynik.
Jak pan będzie prezydentem, a głosował na pana, bo ma pan predyspozycję, jest pan bardzo inteligentny chłopak i przystojny i chciałbym takiego prezydenta mieć.
No, dziękuję panu bardzo. A proszę mi powiedzieć, jest pan w stanie tak długo powiedzieć gol? Zobaczę, bo chcemy sobie sprawdzić, kto najdłużej jest w stanie powiedzieć gol.
Gol.
I bardzo dobrze, i bardzo długo. I 3, 2, 1, gol.
Gol! No.
Dobrze.
3 sekundy były.
2, 1.
Gol!
O, ładnie, a nawet tak nie było zejście, takie o. I moi drodzy, kolejna piłkarska sonda, tym razem odnośnie El Clasico, dobiegła końca. Jeżeli ona wam się spodobała, doskonale wiecie, co zrobić. Łapka w górę, subskrypcja i widzimy się przy okazji kolejnych odcinków. Także subskrybujcie, żeby być na bieżąco. Do zobaczenia.